Dzień dobry, witam na kanale Przeczytane. Ja nazywam się Magda
I Agnieszka.
i przychodzimy z książkami na zimę.
Dokładnie. Chyba mój ulubiony format do nagrywania, czyli książki na daną porę roku.
Tak?
I mamy tutaj trochę polecajek w klimacie zimowym. A zanim to obserwujcie nas na Instagramie,
Ale przejście!
subskrybujcie i dajcie nam łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakie wy polecacie książki na zimę. I do sedna.
Do brzegu.
To jest bardzo duże sedno.
Dash i Lily.
Dash i Lily. Dokładnie Księga Wyzwań Dasha i Lily i 12 dni świąt Dasha i Lily. I to jest książka, która krzyczy zimą. To jest książka o...
O, jakie poetyckie.
Dziękuję, dziękuję. O Lili, która zostawia w księgarni notes, w którym pisze, że ona chce się z kimś tam zapoznać. Znajduje ten notes Dash i zaczynają wymieniać ze sobą wiadomości właśnie w tym zeszycie, w tej księdze wyzwań, stąd tytuł, bo oni właśnie dają tam sobie różne wyzwania. I to jest idealna książka na święta. Moim zdaniem na zimę. Jest super, jest zimowy klimat, jest bardzo ciepła, przyjemna historia, fajni bohaterowie. Druga część już radzi sobie trochę gorzej i pierwsza połowa mi się nie podobała, ale w drugiej połowie znowu wracamy do tego ciepła, tak, dokładnie.
No, to jest takie cieplutkie pełnienie w twoim serduszku.
I co mogę powiedzieć? Przeczytajcie w tą zimę. Będzie fajnie.
To ja też zacznę od czegoś ciepłego, chociaż tylko jedną pozycję będę miała z klimatu tych ciepłych. I tutaj chodzi mi o linię serc. Ja to czytałam bardzo dawno temu, ale bardzo ciepło to wspominam. <laughs> Co więcej, teraz jak o tym myślę, to jest o Bożym Narodzeniu. Dopiero teraz mi to przyszło do głowy.
No to idealnie.
No to w ogóle, to jest idealne. To jest taki romans o dorosłych ludziach, od razu mówię, mimo że tam to dawno, to nie jest młodzieżówka. O małżeństwie Georgii i Nila, które przeżywa swój kryzys, tak bym powiedziała. Ona właśnie ma jechać na święta Bożego Narodzenia, on niekoniecznie może do niej dołączyć, więc są tam takie spory, no bo to jednak święta powinny być razem spędzane. I próbują się zdzwonić. I jeśli... Naprawdę nie umiem teraz znaleźć tego, ale ja pamiętam, że tak było. <laughs> No na pewno tak było. Jakby główną rolę w tej książce gra żółty telefon, bo jest to w pewnym sensie kontakt z jej starym Nilem.
Okej.
Bardzo ciepła książka, dobra na święta, dobra na zimę. Ma jest kocyk na okładce. Czego chcieć więcej?
Tak, dokładnie.
Polecam.
Dokładnie. Dobrze, moja kolejna książka zimowa, w sumie nasza wspólna, obie ją czytałyśmy i obie się zgadzamy z tym, że ona jest na zimę, zgadza się też z nami okładka.
Heartstopper. Heartstopper, a dokładnie część czwarta. Jak widać na załączonym obrazku, on odbywa się, nie odbywa się, rozgrywa się w zimę.
Nosi kurkę.
Rozgrywa się w zimę.
Ja powiedziałam, że on nosi kurkę.
<laughs> No ojej.
Kurka to jest mój kot, więc nie nosi kurki.
Jezu. Nosi swojego pieska, który teraz nie pamiętam, jak się nazywa.
Kurtkę.
Nili? Coś takiego. Nieważne. Tak, to jest po prostu czwarta część historii Nicka i Charliego, którzy są przeuroczy.
Tak.
I te książki są przeurocze i też mają właśnie taki klimat ciepłych świąt.
Mhm.
Naprawdę, jeśli usiądziecie sobie wieczorem w Wigilię i przeczytacie wszystkie te cztery części, to to będą dobre święta. Skończycie właśnie tej czwartej zimowej, trochę takiej smutniejszej, ale nadal utrzymanej w tym takim miłym klimacie.
Mhm.
Tak.
No, nawet jak ta książka chce być książką smutniejszą, to jest książką przeuroczą i przeciepłą.
Dokładnie. Dokładnie.
Ona po prostu nie potrafi być inna.
Dokładnie. I odsyłamy do recenzji. Jesteśmy wielkimi fankami tych książek i wielkimi ich promotorkami. Myślę, że powinni nam płacić.
Dokładnie.
Myślę, że Alice Oseman powinien do nas przelewy nam wysyłać.
Propsy dla przeczytanych, ja poproszę.
Dokładnie.
Ja przynajmniej już skończyłam z tymi ciepłymi klimatami zimy pod kocykiem i przechodzę do zdecydowanie mroczniejszych, zimniejszych klimatów, ale właśnie takich, które mi się także kojarzą z zimą.
Ja chyba też.
Pierwszą pozycją tutaj, którą wzięłam, to Gdzie niebo mieni się czerwienią. I nie wiem, czy mam bardziej zimową, mroźną książkę niż ta na swojej bibliotece.
Nawet wygląda bardzo mroźnie zimowo.
Tak. To jest fantastyka młodzieżowa. Oczywiście nie pamiętam jak się... A, pamiętam jak się nazywa główna bohaterka, ale ja tego nie przeczytam, więc nie przeczytam. Musicie mi wybaczyć. Ta książka ma swój własny język i nawet jeżeli autorka tutaj właśnie z tyłu nam pisze wymowę imion, to ja nadal nie wiem, o co jej chodzi.
Mhm. Ousa.
O Ousa?
Arivar.
No właśnie nie rozumiem, o co chodzi z tymi drukowanymi.
Luska. <laughs> Może musisz wykrzyczeć.
Luska! Luska! W każdym razie jest to taka dobra fantastyka młodzieżowa. Nic wyjątkowego, ale też nie mam tam jakichś dużych do niej zarzutów. Która rozgrywa się na takiej wyspie, takiej krainie skutej lodem. Tam jest po prostu jak na Antarktydzie. Wszyscy żyją jakby, wiecie, w takich domkach a la iglo, coś takiego, że to nie jest dokładnie iglo.
Okej.
Natomiast no, pokryte śniegiem są, oni ubierają, jak wychodzą, to mają ileś tam kurtek na sobie, one muszą ubrać, aby w ogóle przeżyć tam.
Mhm.
I tam jakby samo jedzenie, na przykład to jest tylko suszone mięso. No jest taki naprawdę klimat takiego...
Eskimosów trochę.
Tak, tak, więc no jak się czyta tą książkę, to jest autentycznie zimno.
Tak mi się kojarzy. Okej. Okej. Czyli ja na zimę.
Tak. A te wątki fantastyczne tam naprawdę są takie fajne.
O, jakie jesteśmy dobre.
Oryginalne.
No i super.
Spoko, polecam.
Dobrze. Moja kolejna książka. Tutaj już zdecydowanie odchodzimy od uroczości i wchodzimy w temat klasyków.
Pięknie. Sylwia Plath i Szklany Klosz. Wydaje mi się, że ten taki smutek i taka melancholia też jest zimowa. W zimę lubimy być pod kocykiem i lubi nam być miło, ale też niestety czasem jest nam po prostu smutno i ta książka się w to idealnie wpasowywuje. Bo ona jest bardzo smutna, ale przy tym też jest bardzo piękna i bardzo dobrze się ją czyta. Bo to jest książka o kobiecie chorej na depresję. I no właściwie widzimy to, jak ona zmaga się z tą chorobą i to tyle. To tyle, bo tutaj nie ma żadnych szalonych, fabularnych rzeczy, tylko po prostu idziemy z tą bohaterką przez życie i patrzymy, jak ona próbuje dać sobie radę.
To będzie ciężkie do pokazania. Starałam się bardzo wybierać takie książki, o których mało mówię zazwyczaj.
Mhm. To ja nie.
Takie, które kiedyś tam dawno przeczytałam, nadal bardzo dobrze wspominam, a po prostu nie mam teraz za dużo okazji, żeby o nich mówić, a chcę głosić ich nowiny. Zdecydowanie. Na ten moment mówię o trylogii Krąg, Ogień i Klucz. Jest to trylogia, to jest fantastyka młodzieżowa, ale taka bardzo, wiecie,
Ja pokażę.
niebłaha. Taka poważna. Tam się dużo dzieje, tam jest dużo emocji, jest dużo tragedii. No dużo się dzieje. <laughs> Trzy takie książki.
Bardzo ładnie wygląda.
Natomiast co jest kluczem dla mnie? <laughs> Ja trzymam książkę. Dobra. Kluczem do tej trylogii jest to, że to jest seria taka typowo norweska. Teraz nie chcę oszukać, czy ona jest norweska, czy ona jest... Czy autorka, czy autorzy właściwie są ze Szwecji, czy z Norwegii. O, ze Szwecji nawet. Natomiast na pewno jest to seria skandynawska, taka właśnie z takim chłodem, jest taka surowa.
Mhm.
No i tam jest permanentnie zimno, więc no czuć, że tam po prostu jest zimno, że jest ta zima i jest ten mróz i pesymizm, taki no ogólnie panujący chłód i mrok. Natomiast jeśli miałabym powiedzieć parę zdań o fabule, to jest trylogia, tak jak mówiłam już właśnie fantastyczna, o sześciu dziewczynach, które pewnego dnia spotykają się w parku. I nie mam pojęcia, co one tam robią, bo nagle w nocy się tam pojawiły wszystkie razem i odkrywają, że mają w sobie pewne tajemne moce, tak bym to nazwała.
Okej.
Takie trochę witch, ale to nie ma nic wspólnego z witch. <laughs>
Uwielbiam wasze porównania po prostu.
I od tego czasu się trochę trzymają razem w liceum, starają się sobie poradzić z tą nową informacją, z tą nową wiedzą i działają z tym.
Dobrze, moja kolejna książka to jest książka, którą nie do końca ja lubię, ale jest lubiana i są to małe kobietki, a pokazują tutaj dlatego, że jest bardzo zimowa.
Mhm.
One mi się, po prostu małe kobietki bardzo mi się kojarzą z zimą. Jeśli chodzi o fabułę, nie ma jej zbyt wiele, ale to jest książka o dobrze myślę, czterech siostrach?
Tak.
Tak, o czterech siostrach i o ich życiu. Zdecydowanie bardziej polecam obejrzeć film niż przeczytać książkę, bo film to jest jeden z moich ulubionych filmów, książka niekoniecznie. Ale jeśli chcecie przeczytać jakiś klasyk, bo myślę, że to jest dosyć przystępny klasyk, to nic wam się nie stanie, jak to przeczytacie. Może być, nie wiem, nie pluję jakoś na tą książkę, że jest okropna, a na pewno jest bardzo zimowa, plus jest bardzo ładnie wydana.
Właśnie teraz sprawiałaś, że mam ogromną ochotę ją przeczytać.
Zimę teraz?
Mhm. Mi się podoba ten pomysł na tą książkę, natomiast film mi się nie podobał.
Dlaczego ja o tym nie wiem?
A myślałam, mówiłam wam przecież, że nie jestem fanką.
To jest jeden z moich ulubionych filmów życia mojego.
No, a potem jeden z moich ulubionych filmów mojego życia jest Duma i Uprzedzenie. Gusta i guściki, nie? Nie trafisz.
Okej.
Dobra.
A mi się bardzo te filmy ze sobą kojarzą. One są bardzo podobne.
No, widzisz.
Oba są takimi klasykami na śmieszno.
Klasykami śmieszne.
No, klasyki zekranizowane z humorem.
No, może.
Nie? Coś tam jest.
Moja następna książka, przedostatnia, to jest książka pod tytułem A wiesz, co tam był śnieg? <laughs>
<laughs>
No, czyli śnieg, czyli zima, no to idealna na zimę. Chodzi mi tutaj o Mroczną materię. Na temat tej książki dosyć dużo mówię w jednym z naszych pierwszych vlogów. Natomiast, no to był śnieg. <laughs> Książka o Jasonie, który zostaje napadnięty, porwany i budzi się w świecie, w którym no, nie poznaje nic.
No.
W sensie, że jego żona, już mówiłam to mam wrażenie 10 razy, jego żona nie jest jego żoną, a jego syn nie istnieje. <laughs> No ale to jest opis tej fabuły, więc jak chcę przytoczyć, to muszę powiedzieć. Nie mogę powiedzieć, gdzie tam ten śnieg jest, Bo to byłby bardzo duży spoiler.
Mhm.
Ale uwierzcie mi, że jest taki moment w tej książce, w której to, że jest zima, jest super, mega, hiper istotne i to przełamuje wszystko. Także no nie będę tutaj więcej mówić, ale polecam Wam.
Okej.
To jest taka rozrywka.
Okej.
Rozrywka, z której można być dumnym. Wiesz, to nie jest tak, że jak pamiętnik nastolatki, tylko to jest taka, że się dobrze bawisz i jeszcze możesz powiedzieć, ach, czytałam taką książkę jak Mroczna materia, to dobrze brzmi.
No ja wiem, co to nie jest. No, rozumiem. Ech. No, rozumiem.
Rozumiesz?
Sugeruję, że ach, czytałam Pamiętnik nastolatki, brzmi źle.
No kiepski tekst na podryw. Nie ten.
No nie próbuję nikogo podrywać. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi. Dobrze, i na zakończenie chyba najbardziej zimowa książka ever.
Tak?
Przynajmniej pierwsza część.
A no przecież tam też był śnieg. Dopiero...
Przecież to w ogóle jest...
Wiem, dobra. Ja nie połączyłam kropek w mojej głowie.
Śnieg!
Wiem, Królowa Śniegu.
Śnieg! Zła królowa! Śnieg! Królowa śniegu!
Tak, dobra, zgadzam się.
Powieści z Narni. Najzimowsza książka ever.
Dawno to czytałam, okej. No.
No ja czytałam to wczoraj. Więc jakby specjalnie do tego filmu to przeczytałam. Słuchajcie, możecie być dumni ze mnie. I co mogę powiedzieć? Zima. Zima, która nigdy się nie kończy. Tak jak mówię, myślę, że nie będę się tutaj rozwodzić, bo to jest znana powszechnie książka i też znane powszechnie jest to, że jest tu zima, królowa śniegu i ogólnie jest mroźno.
Mroźno.
Dokładnie, bardzo dobre słowo. <laughs>
Ostatnia książka ode mnie, książka Quentina Klimy.
Tak.
Znowu, tam był śnieg. Ja cię kocham, a ty miał. Musiałam to powiedzieć.
Katarzyny Bereniki Miszczuk.
Tak. Ja uwielbiam tą książkę.
Wiem.
Ja uwielbiam w ogóle Katarzynę Berenikę Miszczuk. Ja ją chcę poznać. To jest...
Czy ktoś jeszcze nie zauważył, że Magda uwielbia tą autorkę? Myślę, że wszyscy.
No może ktoś taki się znajdzie. Ale na pewno już w jednym filmie to mówiłam i teraz to powtórzę. Ta książka jest super. Komedia kryminalna pisana z perspektywy kota. Czego chcieć więcej? Znowu nie chcę, tak jak w tej poprzedniej, powiedzieć, jak ta zima ma tam, co tam ta zima robi, bo nie chcę spoilerować.
Co zima robi?
Ale ta zima jest taka istotna, to jest tak dobrze wymyślone. No. Śnieg, tam był śnieg, to było bardzo dużo śniegu. Tego śniegu było za dużo. Ha, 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 ha. Tajemnica. Zagadka.
Dobrze. Teraz już definitywnie to wszystko.
Ostatecznie.
Ostatecznie, definitywnie. Tak, panie Urbański. Definitywnie.
Mam nadzieję, że podobały Wam się nasze wybory dotyczące zimy i naszych mroźnych propozycji dla Was. Mam nadzieję, że coś przeczytacie i że nam o tym napiszecie. Do zobaczenia w następnym filmie. Widzimy się niedługo.
Tak. Pa, pa!
Pa, pa!